Dzień dobry, ja mam na imię Jaro i witam Was w pracowni D9, czyli w studiu, w którym na co dzień nagrywamy programy Guitar Stories. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć nie o gitarach, nie o wzmacniaczach i kolumnach głośnikowych, tylko o rzeczy, bez której tak naprawdę instrumenty nie działają, czyli o przewodach do gitar i do basów. Na polskim rynku istnieje kilku producentów bardzo dobrej jakości przewodów do gitar i basów i dzisiaj przyjrzymy się produktom jednej z tych firm. Otóż chciałbym Wam zaprezentować dwa przewody firmy DL DAVID LABOGA. Jeden jest dedykowany dla basistów, a drugi jest to kabel instrumentalny, który mogą używać zarówno gitarzyści, jak i basiści. Pierwszym z nich to kabel oznaczony symbolem Bass. Co się rzuca nam w oczy? Od razu bardzo estetyczne pudełko, no, które świadczy o wadze, jaką przykłada firma do swoich produktów. W pudełeczku jest przewód. Przewód w tym przypadku akurat długości 4,6 metra, który charakteryzuje się tym, że ma końcówki w dwóch różnych kolorach. A dlaczego? Dlatego, że na pierwszej z tych końcówek mamy oznaczenie rock. Na drugiej z tych końcówek mamy oznaczenie punch. Co mówi nam producent o tych oznaczeniach? Mówi nam, że końcóweczka z opisem rock będzie przekazywała troszkę inne pasmo częstotliwości do wzmacniacza niż końcówka punch. Czym się charakteryzuje? Zaraz sprawdzimy, bo jest tutaj opis na pudełku. Wtyczka rock charakteryzuje się dosyć ciepłym brzmieniem, bardzo naturalnym i selektywnym brzmieniem. Natomiast wtyczka punch wetknięta do basu przenosi mniej niskich częstotliwości, a wyeksponowane są bardziej wysokie częstotliwości i środek. Co jeszcze Wam powiem? Jak on jest wykonany, bo widać, że dosyć solidnie.
Mamy tutaj taki fajny oplot na tym przewodzie. Grubość jego według producenta to jest 7 mm. Jest bardzo elastyczny, a jednakowoż bardzo trwały. Końcówki tych jacków są pozłacane, a no nie jestem w stanie tego sprawdzić, ale tak jak mówi strona internetowa producenta, wszystkie punkty lutowania są wykonywane z użyciem srebra. W związku z tym na pewno jakość lutowania też jest odpowiednia. To o jednym przewodzie. Drugi przewód, który nazywa się Precision, znajduje się również w takim estetycznym pudełku. Przewód jest długości 4,6 metra. Otwieramy pudełeczko i co widzimy? Przewód właściwy. Mamy trochę nalepek firmy DL DAVID LABOGA. Przewód ten jest przewodem kierunkowym. To znaczy, że tylko odpowiednio wpięty do gitary i wzmacniacza przepuści nam sygnał do niego. Mamy tutaj na tych wtyczkach oznaczenia strzałka do góry, czyli wejście do wzmacniacza, oraz strzałka do dołu, czyli wyjście z gitary. Przewód charakteryzuje się bardzo dużą elastycznością. Jest w trochę grubszej owijce niż poprzedni przewód. Według producenta to ma 8 mm grubości, ale wcale nie powoduje, że nie jest on elastyczny. Poza tym producent daje wieczystą gwarancję zarówno na jeden, jak i drugi przewód. To myślę, że też świadczy o jakości tego. Sprawdźmy zatem, jak zachowują się te przewody po podłączeniu do instrumentu i wzmacniacza. Jeszcze jedna informacja, nie jest to odcinek sponsorowany. Chcemy sprawdzić, jak się zachowują te przewody, ponieważ wiemy, że są one doceniane przez wielu instrumentalistów, nie tylko polskich, ale również i światowych. Do tych najbardziej znanych światowców zaliczają się Dave Ellefson, Steve Stevens, Tommy Emmanuel, a ostatnio nawet Steve Lukather zaczął używać przewodów firmy DL DAVID LABOGA. Dlatego też sprawdzimy, czy one faktycznie są takie dobre. Nie są to tanie rzeczy, ale mam nadzieję, że cena przekłada się na jakość.